Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive. I dzisiaj, słuchajcie, będziemy podjeżdżać pod domowo zrobione schody, słuchajcie, zrobiłem schody, bo zjeżdżaliśmy ze schodów, zjeżdżaliśmy ze wszystkiego, ale nie podjeżdżaliśmy nigdy pod schody. Tutaj samochody tak będą się rozwalać pięknie. I mamy tym razem, słuchajcie, konkurenta dla malucha, proszę bardzo, jest to Matis. I ten Matis będzie na początku się ścigać z maluchem. Zobaczymy, kto wygra, bo jestem w sumie ciekawy. Mamy tutaj Nissanka, mamy tutaj BMW, mamy Teslę, mamy Bugatti Veyrona, mamy dwa szkolne autobusy, które mają z tyłu napisane walnij mnie, więc no bardzo bezpieczne szkolne autobusy, no szczególnie, że ten jest rakietowy, ale to mniejsza. Uwaga, czas na wyścig! Ścigamy się, maluch, szybciej! No co ty robisz? Ej, nie, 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 nie podoba mi się to. Czemu Matis wygrywa? Czemu Matis wygrywa? Nie! <laughs> Tak nie może być. Poczekajcie, czekajcie. O. No, wyrwałem mu bagażnik, on nadal jedzie. Widzowie, chyba trzeba wyciągnąć sportowego malucha, nie? Bo on jedzie 150, aż co jest? Ej, on jest serio szybki, ja się nie spodziewałem, że on będzie tak szybko jeździć. No zobaczcie, on podjeżdża pod te schody. Zobaczmy, jak to będzie w ogóle wyglądać. Czy on da radę podjechać pod te schody? Oczywiście, że nie da rady. Proszę bardzo. No nie wygląda najlepiej. Nadjeżdża teraz maluch. Uwaga, maluch kontra schody, szczerze. Maluch chyba dalej dojedzie. Tak mi się wyda... Nieważne. Ale on przynajmniej dalej działa, nie? <laughs> Próbuje jechać, a Matis już... No słuchajcie, Matis nawet zniknął, nie wiem czemu. Dobra, wiecie co? Bierzemy sportowego malucha, ulepszonego i teraz Matis nie ma żadnych szans. No patrzcie, jak odjeżdżamy od niego. No, ja na niego poczekam nawet, nie? Poczekam na niego. Nie, niech ma fory, niech ma fory. Dobra, ciśniemy teraz na maksa. Proszę cię, maluch, nie zawiedź mnie, nie zawiedź mnie, nie zawiedź mnie. Dobrze, jesteś szybszy, dobrze! Ej, bez kitu, maluch porobił Matisa na luzie. Tylko maluch ma mniejszą prędkość maksymalną, to jest duży minus. I Matis by nas dogonił na większą odległość, ale to nieważne, ważne, że jesteśmy tutaj pierwsi. Proszę bardzo. Wow, ale to serio pięknie wygląda, jak oni robią tyle salt przez te schody. No i nadal działa, nie? Grzesiek, najlepszy kierowca, nadal się nie poddaje, kręci kierownicą. No i w tym odcinku, słuchajcie, spróbujemy podjechać pod schody, albo przynajmniej wrakiem spróbować dolecieć do końca tych schodów, a może być serio mega ciężko. No bo zobaczcie sami, jedziemy sobie tym Nissankiem, jedziemy już 260 km na godzinę i mimo tej prędkości te schody nas tak szybko Zatrzymają! Że no, Matiz chyba dalej doleciał, nie? Więc prędkość tutaj nic nie daje, tylko wielkość kół, a my będziemy je coraz bardziej zwiększać. Co jakbym tutaj powoli podjechał, nie? Czyli sobie zahamuję teraz delikatnie, będę podjeżdżał albo nie pod... <laughs> Co tu się stało? No, wjedź pod to. Dobra, wiecie co, widzowie? Wjeżdżanie powoli nie działa. Ej, w sumie Tesla jest wysoka, przecież my możemy tutaj zwolnić, proszę bardzo, zwalniamy, zwolnij, proszę, <laughs> dziękuję. Jedyne co trzeba zrobić, to wyrwać ten zderzak, który tu jest, tylko mogą być małe problemy. I teraz, co tu się dzieje? Jak ona się <laughs> Co się dzieje z tą Teslą? Ona serio ma problemy z podjechaniem pod mały schodek. Słuchajcie, Tesla nie podjedzie za wszelką cenę. <laughs> Co się z tym BMW tutaj stało? Zróbmy to używając prędkości, słuchajcie. I teraz wow, możemy mieć jakieś szanse. Patrzcie, gdzie Tesla dojechała. Co się dzieje z tym silnikiem? Ej, Tesla serio najdalej dojechała. Zobaczcie, ona doszła tutaj. Nawet ją mogę tutaj przestawić, żeby stała tutaj, żeby było wiadome, że ona tu skończyła. Co ty, silnik, robisz? <laughs> Uspokój się. Słuchajcie, widzowie, w Bugatti pokładam największe nadzieje. Znaczy, jest najniższe teoretycznie, ale mam nadzieję, że dzięki swojej prędkości maksymalnej da radę przebić cokolwiek tutaj, tylko krzywo tu jest strasznie i ciężko się tym jeździ. Jak ja mam tu podjechać? Dobra, damy radę. Co tu się stało? One na tym pierwszym schodku się tak rozwaliło. To tak powinno być? W sumie autobus powinien mega wysoko podjechać, bo on jest mega wysoki i tak naprawdę, jeżeli będę podjeżdżać powoli, chyba zepsułem już autobus, poczekajcie. Jeżeli będziemy podjeżdżać tutaj powoli, to mamy bardzo duże szanse. Takie miałem nadzieję, przynajmniej. To jest jedyna nasza ostatnia nadzieja. Boże, jaki ten autobus jest szybki z tym. Znacznie szybszy niż ten większy autobus. No, może dlatego, że jest większy. Proszę bardzo, zobaczmy, jak daleko taki autobus podjedzie. No, w sumie koła teoretycznie przeszły już wszystko, ale ten autobus w sumie też przeszedł. Nawet przeskoczył te schody. Ej, bez kitu, wszystkie główne części, podwozie i takie tam przeszły przez schody teoretycznie. Ale na koniec chciałbym przetestować tą wywrotkę, nie? Znaczy, tutaj chyba wolniej będzie lepiej, jak będę jechać, bo ona jest tak wysoka. No tylko te drabinki teoretycznie nam przeszkadzają, ale jak tych drabinek nie będzie, to ta wywrotka, słuchajcie, na luzie, po prostu na luzie powinna przejść przez te schody, tylko na razie ona za szybko jedzie, to mnie martwi. Właśnie to mnie martwi! Opona zahaczyła o pierwszy schodek, nie? Czy wywrotka się rozwaliła? No co? <laughs> Ej, tego się nikt nie spodziewał. Wywrotka przegrała na pierwszym schodku. Dobrze, widzowie, powoli. Powoli trzeba tu wjechać, nie? Wjeżdżamy powoli. Uwaga, gdzie wywrotka dojedzie? To mnie najbardziej zastanawia, tylko już odpadły nasze drabinki. Czemu jej się koła przylepiają do głupich schodów? I wywrotka przeszła to całe, nie? Podjeżdżałem tu 5 minut wywrotką, bo na każdym schodku, nawet takim, co nie? Gasł silnik i spadała. <laughs> Tragedia z nią. Słuchajcie, jestem ciekawy, czy te oto te samochody piękne wraz z tym nowym autobusem i nową korwetą są w stanie przejechać przez blokadę policyjną, która będzie oczywiście coraz to mocniejsza. I będziemy, czym samochód przejedzie przez blokadę policyjną bez problemu, tym coraz trudniejsza ta blokada będzie. Także proszę bardzo, zobaczmy, jak sobie poradzi sportowy czerwony Matiz z blokadą policyjną w latach 90. Ej, on szybki jest! Jest już 120 km na godzinę. Proszę bardzo, Matiz przebija się przez blokadę policyjną. Jakim cudem temu maluchowi się nic nie stało? Ej, bez kitu, nic mu się nie stało praktycznie. I Matiz, uwaga, czy może jechać dalej? Matiz może jechać dalej, także no, to nie było żadne wyzwanie. A spróbujemy zrobić taką blokadę policyjną, że dosłownie nic przez to nie przejedzie. Dobrze, widzowie, teraz to powinno być znacznie cięższe, ponieważ mamy z przodu trójkąty te, które się stawia przed samochodem paręnaście metrów, bo miało się na przykład wypadek albo coś się zdarzyło i one są mega wytrzymałe i maluchy są teraz znacznie bliżej, także takiemu Matizowi będzie znacznie ciężej przez coś takiego przejechać, właśnie o to chodziło. I to jest przód napęd, więc no, Matiz, słuchajcie, nie dał rady. Ale on ma fajną turbinę tutaj w ogóle. Także Matiz, słuchajcie, odpada. Szczerze, myślę, że nawet przesadziłem z drugim poziomem tej policji, ponieważ no, jak widać, no, samochody bez problemu się niszczą na tym, ale czekajcie, no, teoretycznie przejechał. W sumie jest dość daleko, a maluchy, uwaga, czy maluchy działają? Ta, głupie pytanie, nie? Maluchy by jeszcze złapały tego <laughs> Nissana teraz. Nieważne jak wygląda, nie? Maluchy i tak go <laughs> złapią. Także Nissan odpada. No szczerze, co wam mogę powiedzieć? Wow, działa nadal! Działa nadal BMK!
Dobrze, słuchajcie, powiedzmy, że dobrze działa, można uciekać. Prawie. Ale można. <laughs> Także ulepszamy poziom blokady policyjnej. Powiem wam tak, widzowie, zaczyna się teraz robić grubo, ponieważ tutaj jeszcze RS6 jest i będzie blokować te samochody i no, już widzicie, BMW nie podołało. Także sio. Co to było takie słabe? Jeszcze raz. Sio. No, trochę lepiej. Uwaga, teraz Tesla, nie? Tesla przejedzie na luzie, nie? Ja nawet nie muszę się o to martwić. Nawet nie trzeba szczerze przyspieszać. Tesla powinna dać sobie bez problemu radę. Jeszcze parę koziołków, proszę bardzo. I można jechać. Halo? O, można jechać dalej. <laughs> Dobrze, proszę bardzo, kolejny poziom blokady policyjnej, 6 maluchów, jeszcze tutaj jest kolczatka z tyłu. No i myślę, że teraz Tesla nie przejedzie. Tutaj już na pewno będziemy potrzebować prędkości, widzowie. I jeżeli rozpędzimy się do jakichś 200 na godzinę, może Tesla to przejedzie. Co? Rozwaliła wszystkie maluchy. Czy działa silnik? Działa silnik! Ale jechać zbytnio nie może. Co jak wyrwę malucha stąd? O, proszę bardzo. Jeszcze tylko tego wyrwiemy i proszę bardzo, <laughs> Tesla działa. Może nie najlepiej, bo nie skręca, ale działa. Uwaga, widzowie, teraz jest nieco porządniej i nieco większe samochody, więc teraz Tesla teoretycznie nie ma żadnych szans, żeby przez coś takiego przejść, szczególnie że z przodu jeszcze jest tutaj kolczatka, więc no, będzie problem. Uwaga. Koła jej odpadły? Co? Co to ma być? Znaczy, silnik działa, ale wątpię, żeby uciekła w takim stanie, kiedy porusza się z taką prędkością. Także Tesla, wiem, że to ci nic nie zrobi, ale sio. Ej, bez kitu tutaj nic nie zrobi praktycznie, no chyba że koła odpadną. Ale fajna jest ta Corvetta, tak się nią fajnie driftuje. No, gorzej z jazdą prosto, ale zobaczmy, co ona potrafi, tylko <laughs> nią się strasznie, ale to strasznie ciężko jeździ. Uwaga, 266 na godzinę, co tu się stało? Wybuchł samochód po prostu. Nie miał żadnych szans na przejechanie tego, nawet felgi się rozciągnęły tak dziwnie, ale to już mniejsza. Ale patrzcie, nawet te policyjne samochody, które mają, wiecie, tam jakieś ulepszenie, to w ten sposób wyglądają. Co prawda silnik chodzi jakimś cudem, już nie chodzi. Ale samochód po prostu wybuchł na samej kolczatce, to było dziwne. Co prawda działa jeszcze i czemu osiąga takie prędkości?
<laughs> Co to ma być za prędkość? Dobrze, przyda się na miniaturkę, będzie jako bait. Czy chociaż autobus szkolny to w jakiś sposób przejdzie? Nie, bo autobus szkolny jest mega ciężki, więc nie powinno być problemów teoretycznie. Tylko martwi mnie ta kolczatka, która zamiast przebijać opony, to ona je wybucha dosłownie i samochód chce zrobić 10 fikołków. Mam nadzieję, że teraz to nie będzie w ten <laughs> sposób wyglądać. Proszę bardzo. Dobrze, przejechaliśmy, ale nasza prędkość... Wow! Ten autobus jedzie dalej! Bez problemu! <laughs> Ale genialny! Dobrze, widzowie, trzeba ulepszyć blokadę policyjną, bo autobus wygląda w sumie zbyt dobrze. Wiem, że policja nie robi takich blokad, ale <laughs> może zadziała. To będzie porada dla nich na przyszłość. Proszę bardzo, nadjeżdżamy autobusem po prostu prędkości 75 na godzinę, 80 na godzinę, widzowie. Przebijamy się przez... Ile tam jest maluchów? 14? <laughs> Zobaczymy, czy autobus z kolczatką i 14 maluchami jakoś wygra. Ej, on nie miał szans, patrzcie! Mimo że działa jeszcze, co nie, może wycofać teoretycznie i zabrać ze sobą 5 maluchów, nie? To mimo wszystko go zatrzymały, ale teoretycznie może jechać dalej, nie? Wiecie co? Może rozpędzę bardziej ten autobus, bo <laughs> on ma zbyt dużo siły. No, z tego autobusu więcej nie wyciągniemy niż 100 km na godzinę. Uwaga, spróbujmy chociaż tym się przebić przez tą ilość maluchów tutaj. Ale słuchajcie, nie ma żadnych szans, żeby się przez coś takiego przebić. No chyba właśnie, że będziemy jechać szybciej, a to, że autobus działa, to nie liczy się teraz. Autobus można wywalić, słuchaj. Jest wytrzymalszy i cięższy niż sądziłem. Autobus, słuchajcie, można stąd wywalić. No powiem wam, że ten autobus jest niewiele szybszy, nawet nie zwalniam czasu. Proszę bardzo, nie może przebić się przez tak dużą ilość maluchów. Tym autobusem możemy się teraz rozpędzić. O kurde, to będzie tragedia z maluchami. Jedziemy 440 km na godzinę, nie? Jedziemy 440 km na godzinę. Maluchów, słuchajcie, nie ma. Spróbujmy więc jeszcze raz to zrobić, tylko mam nadzieję, że teraz nie wywali maluchów. No dobra, może to był głupi pomysł. Dodałem teraz najzwyklejsze autobusy, słuchajcie. I teraz nie powinno wywalić w żaden sposób, a to też pokazuje siłę maluchów, które tam były. Więc zobaczmy, jak taka policyjna blokada by zadziałała. No nie powiem, że nie jest najlepiej. Ale nie oszukujmy się, słuchajcie, dla Kanona to nie byłby żaden Problem się <laughs> przebić coś takiego. W sumie to była tylko kulka kanona, on jeszcze może przejechać po tych autobusach i w sumie zaraz zobaczymy, co się stanie. Uwaga widzowie, wszechpotężny kanon nadjeżdża, nawet nie muszę zwalniać czasu, bo on jest wolny, proszę bardzo. <laughs> Jedzie sobie jak gdyby nigdy nic, nie? Go się nie da zatrzymać, tego potwora. Proszę bardzo, przejechał po nich i sobie pojechał. Także dziękuję wam za oglądanie. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja was żegnam. Pa, pa.